Hej czołem, dzisiaj o tym, że politycy straszą nas wojną, że media straszą nas wojną w gazetach, w telewizjach, Niemcy się przygotowują, Szwecja się przygotowuje, wszyscy się przygotowują do wojny z Rosją, ale myślę, że nie ma co panikować, bo na chwilę obecną raczej nam nic nie grozi. Oczywiście każdy tam przewiduje, że w perspektywie 3, 5, 10, 15 lat możemy zostać zaatakowani i trzeba się zbroić. I oczywiście, tak, każdy może sobie wziąć i zacząć wróżyć z fusów, czy będzie to za 3, czy za 5, czy za 10 lat. Oczywiście powinniśmy się przygotowywać bardzo dobrze, bo zagrożenie było, zagrożenie jest i zagrożenie będzie. I cała ta sytuacja na Ukrainie o tyle jest dobra, że w końcu ktoś zaczął właśnie o tym myśleć, żeby kurde nie przespać tego, że możemy zostać zaatakowani. Ale tak jak mówię, zagrożenie było, jest i będzie. A to, że ktoś mówi 3, 5, 10 lat, to jest w mojej ocenie wróżenie z fusów. Zresztą spójrzcie sobie na mapę. Tak na dobrą sprawę najbardziej zagrożone są oczywiście państwa bałtyckie, były republiki Związku Radzieckiego, czyli Litwa, Łotwa i Estonia. Oni mają bezpośrednią granicę z Rosją. My też oczywiście tam poprzez obwód królewiecki, ale Łotwa i Estonia ma bezpośrednią granicę z całą wielką tak zwaną Rosją. To, że Ukraina zostanie zaatakowana, to nie znaczy, że zaraz Putin się pokusi o państwa bałtyckie, które są w NATO. No, nie do końca byłby to rozsądny krok, no ale na pewno oni są bardziej zagrożeni niż my, pod tym względem patrząc, nie? Ukraina oczywiście była łakomym kąskiem i potrzebnym Putinowi tam z wielu względów, ale oczywiście nie o tym ten film. Na razie Rosja jest daleko. Na razie Rosja nie jest w stanie sobie poradzić z Ukrainą. Rosja ma inne problemy, także no, perspektywa tych 3 czy do 5 lat to raczej nie. Zwłaszcza, że wiadomo, słuchajcie, każdemu brakuje amunicji. Przede wszystkim to, że ktoś ma czołgi, że Putin ma czołgi, to nie znaczy, że ma amunicję. Tą amunicję oczywiście on cały, cały czas produkuje. Zresztą my też powinniśmy produkować tą amunicję, a nie dawać w ogóle bezrefleksyjnie Ukraińcom i my jesteśmy w tej chwili rozbrojeni, ale o tym się nie mówi, nie? O tym się nie mówi, cicho sza, że oddaliśmy amunicję, że nie ma z czego walić, jakby coś teraz się stało, to co z tego, że są kontrakty, co z tego, że papier wszystko przyjmie, na papierze wszystko oczywiście nakupowaliśmy, na papierze jesteśmy mocni, ale kiedy ten sprzęt dojdzie, to jest jedno, a drugie, kiedy będzie amunicja. Ale o tym oczywiście się nie dowiemy, bo to nie wypada mówić o takich złych rzeczach, lepiej mówić o tym, że <laughs> trzeba zwiększyć ilości armii. I między innymi dzisiaj powiemy sobie, o ile rząd planuje zwiększyć ilość terytorialsów, ile chce przeszkolić żołnierzy rezerwy, ile chce zwiększyć ilość wojska. Dalej, że zapowiadają, że MON zapowiada ustawę o obronie cywilnej. Pan Kosiniak-Kamysz, nasz nowy majster, zapowiedział ustawę o obronie cywilnej. I dobrze, i dobrze, w końcu zaczynamy myśleć, bo jak stare przysłowie mówi, chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Także nie tylko wojsko powinno się przygotować, ale również cywile powinni być przygotowani. Zwiększamy armię, bardzo dobrze, ale nie róbmy tego na pałę, nie róbmy tego kosztem jakości. Ostatnio debata BBN, czy ilość, czy jakość, nie? Oni by chcieli i ilość, i jakość, no ale żeby jakość szła za ilością, to to jest proces, a nie bierzemy na pałę wszystkie trzy matki, żony, kochanki, kurde i kobiety, babcie, bierzemy wszystkich, bierzemy starszych panów, młodszych panów, 63-latek do szkolenia rezerwy jest powoływany. No genialne, genialne posunięcia po prostu, także nie na pałę, nie kosztem ilości, tylko ja bym proponował, żeby to był proces, no ale wojna na Ukrainie spowodowała to, że wszyscy przyspieszają, wszyscy tutaj sieją zamęt, straszą, straszą, straszą. I dobrze, tak jak mówię, dobrze, że straszą, bo to powoduje to, że gdzieś tam myślimy o tym, że gdzieś tam zwiększamy rzeczywiście powoli, powoli ta armia się zwiększa. Sprzęt jest zamówiony, jeszcze raz powtarzam, zamówiony, nie kupiony. Te śladowe ilości, które dotarły, to są śladowe ilości, niewystarczające do tego nawet, żeby pokryć to, co daliśmy na Ukrainę. To, co przyszło, to są śladowe ilości, nie? Także spokojnie. Ilość sprzętu w armii jest na pewno mniejsza w Polsce niż przed tym, jak wybuchł konflikt na Ukrainie. Także to. No i w związku z tym, że wiecie, politycy tu straszą, wzmacniają armię, ilość wojska zwiększyć, sprzęt zwiększyć, ustawa o obronie cywilnej. Ktoś poszedł po rozum do głowy oczywiście, ale niestety nadal popełniają jakieś głupie rzeczy, bo mimo wszystko pakujemy pieniądze w armię, pakujemy pieniądze w wojsko, a robią równocześnie różne durne rzeczy, między innymi rzeczy związane z tym, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej, bo zaraz sobie do tego dojdziemy. Ale zacznijmy może od pierwszego tematu, o którym wspomniałem, czyli o ilości, jak zwiększamy armię i ustawa, rozporządzenie Rady Ministrów mówi o tym, że w tym roku limit poboru dla rezerwistów, czyli rezerwa pasywna, będzie wynosił tyle samo, co w zeszłym roku, ale to, że nie zwiększyli, to nie znaczy, że będzie mniej, ponieważ w poprzednim roku nie zrealizowali założonego planu, a plan był 200 tysięcy i w tym roku też jest 200 tysięcy powołać, przeszkolić rezerwistów. Miejmy nadzieję, że nie będzie to robione ilościowo, tylko jakościowo. Nie będzie to robione na pałę, aczkolwiek mam pewne obawy, że nadal będzie robione na pałę. Także no generalnie nic wesołego, 200 tysięcy osób to trochę jest. Ale tak, dobra wiadomość dla dwudziestolatków, dwudziestoparolatków, oni nie będą powoływani. Pan generał Kukuła na konferencji strategicznej BBN powiedział, że dwudziestolatkowie to są nasze diamenciki, których trzeba oszczędzać. Mniej więcej o to chodziło. Taki przekaz był jego wypowiedzi, że to są diamenciki, których trzeba oszczędzać. Także spokojnie, możemy się cieszyć, juhu, oszczędzamy diamenciki. Także chłopaczki dwudziestoletnie mogą rureczki na dupę założyć, siąść przed komputerkiem i sobie tam pykać, a stary niech ciśnie na szkolenie żołnierzy rezerwy. Oczywiście 30-paro, 40-paro, 50-latkowie i nawet to tak jak ostatnio robiłem materiał, 63-latek był powołany na szkolenie żołnierzy rezerwy. Także fajnie, fajnie, młode chłopaczki, młode byczki będą siedziały w domach, nie? Tak jak mówię, rureczki na dupę naciągną i będą siedziały i się obijały, że tak powiem. A przypominam, że nowa ustawa o obronie ojczyzny daje możliwość powołania każdego, kto przeszedł kwalifikację wojskową, dostał kategorię A do boju na 2 tygodnie. Tak jak powołują innych, tak mogą powoływać tych bez żadnego przeszkolenia wojskowego. I w 2 tygodnie ich przeszkolić. Już będzie chłop wiedział co nieco, jak obsłużyć broń. Po co mają powoływać żołnierzy i wytapiać czas? Oni to, co rok do roku jest, są żołnierze rezerwy powoływani. Rok do roku mają to samo. Oczywiście są wyjątki, czasami to jest szkolenie ciekawsze, czasami coś innego przygotują, ale głównie co roku to, co piszecie, to, co ja znam z autopsji, to naprawdę to szkolenie się nie zmienia. Szkolenie żołnierzy się nie zmienia. Sztuka dla sztuki. Przyszedł, zapchał kichę, jak to się mówi, postrzelał trochę, odpoczął od życia codziennego i po 2 tygodniach do domu. Także ja proponuję jednak te nasze diamenciki dwudziestoparoletnie, jak to pan generał Kukuła ładnie określił, że to są nasze diamenty, że oni będą mieli swój czas jeszcze. Ja bym ich proponował jednak powołać. Mamy ustawę o obronie ojczyzny, mamy równouprawnienie przede wszystkim. To czym się różni 30-parolatek, 40-parolatek prowadzący firmę, mający dzieci małe, być może żonę i teraz na 2 tygodnie ma jechać, mają mu dupę truć. Także fajnie, fajnie, 200 tysięcy osób znowu będą nam truli dupę. Być może mi też. Jeszcze nie dostałem wezwania, ale zobaczymy, zobaczymy.
Słuchajcie, teraz tak. Jeżeli chodzi o aktywną rezerwę, to jest ciekawe, bo do 20 tysięcy, czyli dwukrotnie wzrośnie limit wezwań do aktywnej rezerwy i to jest dobra wiadomość dla osób, które chwalą sobie takie szkolenia żołnierzy rezerwy, bo oczywiście niektórzy sobie chwalą, zwłaszcza emeryci wojskowi, zwłaszcza w pewnych jednostkach, gdzie jest to w miarę rozsądnie rozgrywane. Na zasadzie, że są niektóre jednostki, które mają aktywną rezerwę w ten sposób, że pracują tak na dobrą sprawę, tak jak żołnierz zawodowy. Przychodzą od 7 do 15:30 od poniedziałku do czwartku i w piątek od 7 do 13. I normalnie biorą jak za cały dzień. Oczywiście w niektórych miejscach, w niektórych jednostkach jest tak, że to szkolenie rezerwy odbywa się od 7 do 18, albo do 20, albo do 22, albo nawet na dobę może być wezwany, nie? Ponieważ niestety ustawa nie określa tego, ile ten żołnierz rezerwy aktywnej ma być w jednostce, nie? No ale po co ma siedzieć dłużej, jak może siedzieć 8 godzin i wspomóc, załóżmy, działalność żołnierzy zawodowej, bo ma doświadczenie, taki emeryt wojskowy, nie? Ma jakieś tam doświadczenie, był w wojsku, odszedł na emeryturę, wziął mieszkaniówkę, wziął odprawę, rozliczył się z wojskiem, że tak powiem, bierze emeryturę i do emerytury jeszcze sobie kilka dni w tygodniu na przykład może iść w taką rezerwę aktywną i przytulić sobie troszkę dodatkowo kasy do emerytury. I dla niektórych, tak jak powiedziałem, to niektórym to się spodoba. Także warto się tematem zainteresować, jeżeli chodzi o aktywną rezerwę. Dalej, do służby dobrowolnej limit wzrośnie o 6 tysięcy. Też myślę, że warto się zainteresować, bo póki jest dobrowolna, nie? Póki jest dobrowolna zasadnicza, to warto się tym interesować, bo można wejść i wyjść. Panie, ja tylko... Panie doktorze, ja miałem wejść i wyjść. Wiecie, ten kabaret taki, ten Jacek Balcerzak, coś takiego, miałem tylko wejść i wyjść. No i też może tak sobie wejść i wyjść. Jak Balcerzak, nie? Tylko no, Balcerzak musiał tam siedzieć. <laughs> Ale jest opcja, nie? Że wchodzicie, popatrzycie, fajnie to zostaje, nie fajnie to odchodzę. I w każdej chwili można odejść, nie? Zwiększenie do służby zawodowej, 4000 więcej osób są do służby zawodowej. Ambitnie, powiem Wam, że ambitnie. Mam nadzieję, że to nie będzie na zasadzie, że 4000 osób wkurzy się na beton i odejdzie do cywila i oni zatrudnią 4000 i tak jesteśmy na zero, nie? Czyli armia zawodowa się wtedy nie zwiększy. Także tutaj proponuję zastanowić się, dlaczego żołnierze zawodowi odchodzą do cywila. A ja o tym mówię. Dlaczego odchodzą do cywila, także myślę, mam nadzieję, że gdzieś tam w ministerstwie ktoś ogląda, śledzi i wyciągnie wnioski, zwłaszcza że jest nowa ręka, nowa miotła. Można to troszkę usprawnić wszystko i spowodować, że ta służba dla żołnierzy zawodowych będzie Rozsądniejsza. Może nie chcę powiedzieć łatwiejsza, bo nie chodzi o to, żeby była łatwa, lekka i przyjemna, tylko żeby to wszystko było rozsądnie, żeby nie było tego betonu ogólnowojskowego i wtedy będzie dobrze. I oczywiście, słuchajcie, do Wojsk Obrony Terytorialnej zwiększony limit o 3000 i oczywiście terytorialsami też warto się zainteresować, bo też jest taka możliwość, żeby wejść i wyjść. Jak nie chcecie, to odchodzicie. Wchodzicie, podoba Wam się rotacyjne ćwiczenia 2 dni w miesiącu. Niby niedużo, chcecie więcej, to możecie więcej. Także można pogodzić pracę w cywilu i służbę wojskową. Kurde, chyba za bardzo, za bardzo dzisiaj zachęcam do służby. Znowu niektórzy będą mówić, że niedobry jestem, niegrzeczny, bo nie można tak zachęcać do służby. Oj, nie można, nie można. Oczywiście to zwiększenie limitów jest podyktowane wojną na Ukrainie. Dlatego pan Kosiniak-Kamysz zacytuje tutaj jedno zdanie. Musimy być gotowi na każdą ewentualność. Sytuacja na Ukrainie jest bardzo poważna, a Rosja jest nieprzewidywalna w swoich działaniach. A kiedy Rosja była przewidywalna? Tak, dlatego powtarzam, nie ma co panikować, jeżeli chodzi o wojnę. Jak ktoś straszy tam 3, za rok będzie, już wjadą do nas przez Białoruś, nie? Także spokojnie, bez paniki. Rosja zawsze była nieprzewidywalna, zawsze było to zagrożenie, jest i będzie. Także fajnie, że szykujemy się na wojnę, bo to zwiastuje pokój. Chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Także dobrze, także dobrze. Im armia będzie, słuchajcie, no to też jest w waszych rękach, nie? Im więcej osób będzie przeszkolonych, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że będzie wojna. O, teraz mi się przypomniało. Wojska Obrony Terytorialnej w ferie zrobiły sobie taką akcję. Ferie z WOT-em. I można iść na 2 tygodnie na ferie do WOT-u, skończyć to przysięgą i macie już podstawowe szkolenie zaliczone. I możecie w WOT-ach zostać. Albo sobie podziękować, powiedzieć do widzenia i nie podoba mi się. Ale już macie podstawowe przeszkolenie wojskowe i jest gitara. Także kierujemy się starą zasadą, chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Także myślę, że warto zainteresować się niektórymi opcjami służby wojskowej. Oczywiście dla chętnych. Słuchajcie, najbardziej mnie wkurza szkolenie żołnierzy rezerwy, nie? Obowiązkowe szkolenie żołnierzy rezerwy. Rezerwa aktywna, super opcja, nie? No nie zawsze, tak? Ale też jak komuś się nie podoba, to może z rezerwy aktywnej przenieść się do rezerwy pasywnej. To też nie jest mus, nie? Także fajne opcje są, nie? Ta dobrowolna, ok, można wejść i wyjść. W terytorialne można wejść i wyjść, dobrowolne, w każdej chwili. Zawodowa też dobrowolna, nie? Można wejść i wyjść. Ale ta cholera jasna, Obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy nie podobają mi się. Oczywiście, jakby były dla chętnych. Dzień dobry, jestem z pasywnej do WCR-u i poszedł taki, dzień dobry, jestem z pasywnej, powołajcie mnie, bo ja bym chętnie poszedł sobie, nie? No to tak, ale nie, że wysyłają wezwania i ja teraz dostanę wezwanie i panie, za miesiąc to masz pan się zgłosić do tego, na szkolenie wojskowe. Szkolenie typu wiadomo jakiego, nie? Sztuka dla sztuki. I tak, fajna opcja, że MON zapowiada ustawę o obronie cywilnej. Co mówi pan Kosiniak-Kamysz? Będzie to wielkie wyzwanie dla ministra Kierwińskiego i całego MSWiA we współpracy z MON. Musimy przygotować ustawę o obronie cywilnej. I bardzo dobrze, bo aktualnie <laughs> obrona cywilna nie istnieje, a warto by było powoli uświadamiać społeczeństwo i przygotować infrastrukturę do ewentualnej wojny. Cały czas mówię, kierujemy się zasadą: chcesz pokoju, szykuj się na wojnę. Także warto by było tych cywili przygotować, infrastrukturę cywili przygotować, poinformować, tą obronę cywilną jakoś zorganizować, jak to będzie, uświadomić ludzi, że warto być może jakieś zapasy zgromadzić. Niektórzy oczywiście są świadomi i gromadzą zapasy jedzenia, wody, leków, środków jakichś tam opatrunkowych, nie wiem, baterii, akumulatorów, czy jakieś panele, dwa gdzieś panele fotowoltaiczne można sobie zakupić i też człowiek może być niezależny, jakaś tam mała instalacja off-gridowa. Ale słuchajcie, też ten temat jest dobry z tą obroną cywilną, związaną z tym, że słuchajcie, jest zagrożenie wojenne, warto zainteresować się pozwoleniem na broń. Mówią, wszyscy, słuchajcie, wszyscy mówią, że nie ma w Polsce powszechnej możliwości dostępu do broni. Ale tak na dobrą sprawę, te zdobycie pozwolenia na broń nie jest turbo trudne. Oczywiście, jeżeli chcecie na broń myśliwską, to jest to wyzwanie, ponieważ trzeba egzaminy jakieś tam zaliczyć i tak dalej, i tak dalej. Ale można również ubiegać się najprościej o pozwolenie na broń sportową i do celów kolekcjonerskich. Robiłem o tym materiał, postaram się dorzucić ten materiał o broni do tego materiału, będziecie mieli w opisie pod tym filmem, bo robiłem właśnie na temat pozwolenia na broń, także warto się tym zainteresować, bo naprawdę to nie jest duży wysiłek. Trzeba kupić safe i wtedy jak macie pozwolenie na broń kolekcjonerską, sportową, to nawet sobie możecie kałacha kupić albo M4 i macie kałacha wtedy w sejfie. No co, źle? Jesteście przygotowani do ewentualnego kryzysu, już nie chcę mówić, że do wojny, ale myślę, że warto się zainteresować tym tematem, zwłaszcza w tak zwanych dzisiejszych czasach. Także to jest dobre. No i słuchajcie, w obliczu tego wszystkiego, że w obliczu zagrożenia, tak, inwestujemy w wojsko, kupujemy sprzęt, chcemy przeszkolić więcej żołnierzy, chcemy zwiększyć armię, pakujemy pieniądze, No to oczywiście kwestia tematu powraca wojska na granicy polsko-białoruskiej, bo oczywiście z kolei tam będziemy otwierać ręce i będziemy wpuszczać nielegalnych imigrantów. Być może nawet przestępców, bo nie wiadomo, kim są ci ludzie. Nie jesteśmy w stanie ich zweryfikować. Pisiory były spoko, nie? Bo jak oni to robili, sprzedawali wizy i oni już nie byli nielegalni, oni wtedy są legalnie, ale przynajmniej na tym zarobili. Oczywiście banda tuskowsko-peowska, SLD-owska i PSL-owska z trzecią drogą i tam co tam jeszcze jest, sobie wymyślili, że teraz nie będzie na granicy pushbacków, nie? Tak zwanych, że jak przejdą, to można ich wrócić na kopach, że tak powiem pokrótce. Czyli będziemy wpuszczać więcej nielegalnych imigrantów. To po co to wojsko jest na tej granicy? No po co to wojsko trzymać na granicy, wydawać pieniądze? Po co się zbroić, wydawać pieniądze? Teraz będziemy jeszcze wydawali pieniądze na nielegalnych imigrantów, na młodych byczków z Afryki. Z tego, no. Dobra, nie pamiętam. Nie ma znaczenia. Zresztą posłuchajcie tutaj pana Kosiniaka-Kamysza, co pan Kosiniak-Kamysz mówił o nadchodzącej wojnie, nie? Zakładam każdy scenariusz, a najbardziej poważnie traktuję te najgorsze. Taka jest rola ministra obrony w sytuacji, w której się znajdujemy dzisiaj. Czyli pan minister obrony tutaj z jednej strony się zbroi, zakłada najgorsze scenariusze, a z drugiej strony wpuszcza nielegalnych imigrantów, których nie możemy zweryfikować. I my chcemy ich jeszcze utrzymywać, wiecie, bo oni nie przyjeżdżają tu pracować. Oni nie przyjeżdżają się integrować. Oni przyjeżdżają po socjal. Najchętniej by do Niemiec pojechali. No ja bym od razu ich w autobusy wsadził. Po co to wojsko na granicy? Lepiej zainwestować w autobusy, wsadzić ich w autobusy, wysadzić na granicy z Niemcami i tyle, i po problemie, nie? Troszkę kasy można w ten sposób zaoszczędzić, ale spoko. Z kolei, słuchajcie, Radosław Sikorski. Nie będę tutaj epatować niebezpieczeństwem, ale rzeczywiście i w Niemczech, i w Szwecji, i w paru innych krajach zmienił się język. Mówi się o gotowości do wojny, co przez ostatnie kilkadziesiąt lat skończyłoby karierę polityka, który by coś takiego powiedział. No i tak, niby szykujemy się do wojny, tak? To kogo my będziemy bronili? Tych nielegalnych imigrantów? No przecież ich się nie będą się bronili sami. Oni, wiecie, no nie wiadomo, czy to nie są czasem jacyś rosyjscy szpiedzy tak na dobrą sprawę ci imigranci. A tutaj cała tuskowa armia rządowa, trzeciodrogowa, PSL-owa chce wpuszczać potencjalnych szpiegów rosyjskich. Nie? Zresztą posłuchajcie Posłuchajcie tutaj źródło wiadomości.gazeta.pl. Słuchajcie tego. MSWiA chce zobowiązać Straż Graniczną do powołania grup poszukiwawczo-ratowniczych w oddziałach umiejscowionych przy granicy. Podaje Rzeczpospolita. Takie zapewnienie padło w liście wiceszefa MSWiA Macieja Duszczyka do Rzecznika Praw Obywatelskich Marcina Wiącka. Zadaniem tych grup ma być prowadzenie działań mających na celu zapobieganie kryzysom humanitarnym do tej pory odnotowanych przez działaczy organizacji pozarządowych czy też lokalnych mieszkańców. Słuchajcie, czyli do tej pory działacze organizacji pozarządowych mówili o kryzysie humanitarnym, tak? Polska nie wykryła, a jakieś tam organizacje pozarządowe wykryły kryzys humanitarny. Ale to trzeba przede wszystkim sobie uświadomić jedno. Te organizacje pozarządowe to nie są organizacje humanitarne. To są organizacje pseudohumanitarne albo patohumanitarne. To są organizacje prorosyjskie, które działają na rzecz taką, żeby Polskę zdestabilizować, żeby wpuścić jak najwięcej tych nielegalnych imigrantów, być może nawet przestępców na teren Polski. No to to nie jest działalność prorosyjska tych pseudohumanitarnych organizacji? Wpuszczajmy jak leci. W momencie, kiedy mamy kryzys, wojnę mamy na Ukrainie, tutaj mamy jakiś kryzys, jest zapowiadana wojna, 3, rok, 3, 5 lat. No to my jeszcze robimy takie rzeczy. Niech się Baćka zajmie swoimi chłopaczkami tam u siebie. Co to nas obchodzi? Niech organizacje humanitarne jadą na Białoruś i tam się zajmują tymi biednymi uchodźcami, znaczy nie, imigrantami biednymi, niech się zajmują na Białorusi. Niech im dadzą wody, niech im dadzą jeść tam na miejscu, na Białorusi, bo nas, Polaków, nie stać na utrzymywanie jeszcze dodatkowych byczków z Afryki. No chyba to jest proste. Ale słuchajcie dalej. Według dziennika może być to przełom nie tylko w traktowaniu uchodźców. Przepraszam, to się ktoś pomylił, to nie są uchodźcy, to są nielegalni imigranci. Ale też w podejściu do organizacji pozarządowych, które do tej pory, jak same twierdziły, były traktowane przez państwo z wrogością. No oczywiście, że te organizacje pozarządowe, pseudohumanitarne były traktowane z wrogością przez pisowców. I bardzo dobrze. Być może pisowcy rozumieli to, że te organizacje są prorosyjskie i antypolskie.
Uczestniczyli, słuchajcie, te organizacje przyczyniły się do procederu nielegalnego przekraczania granicy. Zachęcali ich, żeby nielegalnie przekraczać granice. Pomagali w tym. Dalej czytamy. Maciej Duszczyk podkreślił w piśmie do Rzecznika Praw Obywatelskich, że ma zostać znowelizowane rozporządzenie MSWiA, które zezwala na tak zwane pushbacki, czyli procedurę zmuszania migrantów do powrotu za granicę. Jak zaznaczył, prace nad nowymi przepisami muszą zmierzać do wypracowania regulacji, która będzie umożliwiała skuteczne działanie w zakresie ochrony granicy, ale jednocześnie pozwalała na ocenę indywidualnej sytuacji każdego migranta. A co mnie obchodzi indywidualna ocena każdego migranta? Co mnie ci ludzie obchodzą? Na własne życzenie trafili na Białoruś, niech se tam siedzą. Co mnie obchodzi, że ich indywidualna ocena? Niech sobie Łukaszenka ich indywidualnie ocenia sobie. Albo ich odeślę z powrotem. Nie powinniśmy w ogóle tym się zajmować. Wajcha zaciągnięta za łeb z powrotem na Białoruś albo w samolot gratis ten spadochron i nad tymi krajami, z którego się wywodzisz, to na kopach przez samolot spadochron otworzyć. To jest humanitarne podejście, a nie utrzymywać ich na siłę, nie? Czyli słuchajcie, podsumowując, nowa tuskowa władza z jednej strony straszonko wojną, zbroimy się, zwiększamy liczebność armii, kupujemy sprzęt, pracujemy nad ustawą o obronie cywilnej, bardzo dobrze. Wydajemy kupę hajsu na przygotowanie się do wojny, bo chcemy pokoju. Dlatego szykujemy się na wojnę. To jest bardzo dobre podejście, ale z drugiej strony pozwalamy na takie patologiczne zachowania i wpuszczanie ludzi, którzy są nam niepotrzebni, którzy nie przyczynią się do rozwoju gospodarczego. Oni nie są lekarzami, tak jak się nam wmawia. Oni nie są lekarzami. Z Ukrainy przyjechali do nas lekarze. Powiem wam szczerze, że akurat miałem nawet przyjemność z jakąś tam lekarką. No i co? No to dobrze, no to takich ludzi trzeba brać. Mamy z nich korzyść. A skoro z tych nie mamy korzyści, to po co nam jakieś odpady? Odpady ludzkie. Są ludźmi, oczywiście, jak najbardziej, ale po co mi taki człowiek, żeby go utrzymywać? Po co mi, nawet jakby, nie, dobra, <laughs> nie będę rozwijał tego tematu, bo za dużo powiem. <laughs> Także tak, grubą kasę pakujemy w żołnierzy stacjonujących na granicy. Po co oni tam stoją na tej granicy? No to wpuszczajcie wszystkich, a nie wydajecie kasę na żołnierzy.
Także tak to niestety wygląda. Na koniec oczywiście dajcie łapę w górę. Jeżeli się podobało, dajcie komentarz taktyczny, napiszcie z Waszej perspektywy, co o tym myślicie. Kropka taktyczna, jeżeli ktoś nie chce pisać długich komentarzy. Udostępnijcie, subskrybujcie. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to wszystkie opcje wsparcia kanału macie w linkach w opisie pod tym filmem. Link do źródła, do tam wiadomości, kropka, coś tam, co to było? Wiadomości, kropka, uciekło mi, gazeta.pl macie w opisie, możecie sobie całość artykułu przeczytać. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.